Cześć, z tej strony Kiecol i mam dla was dobrą informację. Jak na razie Sweet Focia Przemuś się do mnie nie odezwał z powodu tego, że powiedziałem, że robi fotki w lustrze na razie. O kurwa, kobyła mi zdechła. I co ja teraz zrobię? Będę musiał do Fubu dzwonić po wózek. Kurwa, miał mi pożyczyć w razie czego, czekajcie. Czy ja mam zioło gdzieś na postaci? Dobra, idziemy pod Krajda, coś tam? Nie, nie idziemy tam, idziemy do wieży demonów. Dobra, szorujemy, bez wózka, bez konia, na piechotę. Magicznym teleportem. O, dobra, tu gdzieś trzeba iść. Nie, to jest tu. Tu. Czekajcie, gdzie to jest? O kurwa, na pewno mi to dużo mówi. Strażnik katakumb. Aha, to jest ten. Kurwa, chciałem zaś konia przywołać. Kapa z wąsem. Czekajcie, mgłę sobie usunę. Ktoś tu do mnie pisze. Nie mogę teraz odpisać, przepraszam. Bardzo. O, pisze do mnie Cycek. Cześć Cycek, będzie sławna. Idziemy dalej. O kurwa. Wiecie co ja w ogóle co do Rawi się dowiedziałem, że stąd nie dropią, nie dropią te maski strachu, tylko dropią tylko chyba z wężowej do... Nie, to czekajcie. Dolina Wygnańców? Coś takiego, to się jakoś tak wężowa do... Nie wiem, kurwa, jakoś to się tak na Rawi nazywa, wiecie, tam gdzie są te nygi, nagi, sragi i tam takie różne. No i jeszcze pedek, bo przed chwilą byłem na Rawi expić i pedek, jak macie na 1H, na przykład z metka z lasu, plus metek, plus pedek z, jak to się zwie, z chematycznych, to się nie łączą niestety, także nie można ich dwóch naraz założyć, kapa trochę jak chuj, ale i tak z ISS chyba 50%, no to 150% to nie jest źle. Dobra, lecimy. Wiecie w ogóle, że... Albo dobra, nie, nie będę wam o tym mówił. To będzie nasza, moja słodka tajemnica. Dobra, idę tu. Ale mi coś tnie. W ogóle o czym ja gadam?
Dobra, posuńcie się. O się kurwa najebał! Leży teraz najebany, udaje nieprzytomnego. O kurwa cię. A gadałem, nie jeździ nigdy po alkoholu, patrzcie. Jeździ po alkoholu, tylko była mu się wyjebał się kurwa. Tylko w drzewo wpierdolił czołowe. Jak wpierdolił, to aż go wyjebało 5 metrów w bok. Kurwa. A tu teraz strażnik, to jest policjant. Strażnik pilnuje. I teraz gdzie idziemy? Zajść tu? Nowe zło. Co mnie to obchodzi? Dobra, dobra. No i co w związku z tym? Nie czytam tego, nie chce mi się. To znaczy chciałoby mi się, tylko nie będę was tu zanudzał. No dobra, nie umiem czytać, przepraszam. Nie będę was okłamywał. I co teraz? Nie ma czasu. No kurwa, nie mam czasu. Fu, bo mnie zatrudni w piekarni, muszę pracować, a... No, ja pierdolę. O chuj mi tyle tego. Dobra. Idę. Antidotum trzeba przynieść. O, dobra. Z tych driad trzeba dropnąć to antidotum. No to lecę na driady. Wiecie, to żeby nie przedłużać, widzimy się na driadach. Dobra, jestem przy podróży do lasu, na dziwki do lasu. Wyjebało mnie z kanału. Tak. Teraz przy okazji zalogowałem się na H... To jest H1. Ale ja przymulam. Dobra. Zakładam trutę. Truta taka byle jaka. To znaczy nie jest zła, no. Tylko nie ma żadnych bonów fajnych oprócz średnich. Dobra, to bijemy te kurwy, nie? To 24 minuty mi zostały. To ja ubiję przez te 24 minuty i zobaczymy się pod koniec. To jest strzałeczka. Ludzie tak patrzę, kurwa, nie? Ile mi tego zostało, nie? Patrzę, coś tak kurwa nie leci, nie? Patrzę, czerwona driada 200. Ale to kurwa nie ma czerwonych driad, czerwone driady są w czerwonym lesie. A ja tu pierdolę i nie będę ich szukał po czerwonym lesie, także wracam się do M1, bo słyszałem, że nagroda też jest za niewykonanie tej misji. No może słabsza tam, bo słabsza, ale 4KK exp, czy tam ileś w tą czy w tą. Dla mnie nie ma różnicy, bo 4KK to jest 1%. Dobra. Dobra, wiem, ładna wioska, wypierdalaj teraz, dziadek. To czekamy, aż się zrobi ta misja do końca. Ej, jak się to, no wiecie, minie czas. Ja sobie za ten czas chyba zrobię PvP na... Widzicie, co się kurwa robi? Zaraz mnie wypierdoli z serwera. Chyba sobie za ten czas zrobię PvP jakieś. No to... O, przenosi się. Także... Dobra.
Poszukamy jakiegoś koksa, żeby wziąć pojedynek. Ale mi się tnie, ja pierdolę. Choćby szprychy w wózku, nie naoliwione. Nie drę ryja, bo już jest dosyć późno. O, Kamilek, syn Pieruna. O, o właśnie, o Pierunie mowa. Siema Pierun, dalej o, kurwa, Pierun wbił 9-9. Ja pierdolę. Dalej lecie na dwa skille? Czekajcie. Siema, napiszę mu. Siema, dziadek. Dalej lecisz na dwa skille. Ciekawe, co napiszę, pewnie wyzwie na pojedynek. O, to jest tu Bloody Kisses. I Galahad. Przyjaciel od Bloody, czy jak i tam Bloody, Hoodie, nie wiem, no Hoodie to nie, no ale Bloody i tyle. Celtowy oczywiście to, wiecie, jacy oni są, już wam kiedyś mówiłem w filmie, co to jest. Przy okazji zobaczymy, jak to jest na Feniksie. Zrobimy takie, co tam słychać. Jednoosobowe. Jaruś mnie nie zaprosił do odcinka, co tam słychać. To ja się sam zaproszę. O, skrzynia królów. A pierdolę. O, tego weźmiemy. Chcesz PvP? Piękny. Strach chyba ma na P, czy ochronka, nie wiem, nie znam się na skillach dla sury. PV, PV, PvP. Nie, nie napiszę nobie, bo kurwa zaś mnie będą besztali, że jestem debilem. Debilem. <laughs> Czekajcie, co napisał? Nie. No. No. <laughs> Ja. Kurwa. Nie, może by... O, Pierun moc odpisał. Jak się przywitałeś, możesz powtórzyć. Siema, dziadek. Twoja ksywa to dziadek. Wcale nie mówię, że Pierun moc jest dziadkiem, no. Może ma te 80 lat, ale on jest młody duchem, nie? To... <laughs> O, wiem. Dobra. To jakiś, widzę, szpic jest wyluzowany, nie spina się. O, domatorka, kurwa. Kiedy ja bym nie wszedł, chociaż nie wchodzę, ale kiedy ja bym nie wszedł, on jest dostępny. Normalnie też człowiek, kurwa, on chyba wpierdala futer z kokainą zmieszaną i z kryształem, kurwa, i polewa się kawą. On chyba nigdy nie śpi. Ja pierdolę. Tyle kasy, co on zarobił na Metinie i sobie łóżka nie może kupić. Oj, domatorka, domatorka.
No, no, twoja. W ogóle to miał być pokaz misji, a wam mówię co, i pokazuję wiadomości, z kim ja tu rozmawiam. Czekajcie, to jakiś człowiek pisze. To nie wiem, czy on pisze w dobrej wierze, czy w złej wierze. Czekajcie. O, on wyzwał mnie? Czekajcie, wyzwę go na pojedynek. Będę koksem. W budzie go będę bił. Tak. PvP, PvP. Dobra, po tym PvP, jeśli weźmie to szoruję i czekam. Jak to przeleci. Ile zostało? No o, 18 minut, dobra. Berek na P. Jedni wolą na P, drudzy na G. Ja wybrałem P. Mi to nie przeszkadza. Num. Num, jak no. O kurwa, odbijam się. O ja pierdolę, zaraz mnie dednie. A, kombo nie włączyłem, kurwa mać, dednie mnie jak chuj, ale przypał, ale przypał. A nie, nie, a kurwa, wir, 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 wir. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, to widzimy się, jak się to skończy. Okej, już jesteśmy, sprawdzam to, ile zostało. Aha, dobra, czas już minął, także tak, na oko trafiłem. Oglądałem sobie właśnie Shoguna. Muszę sobie go zobaczyć do końca. I co, gdzie teraz idziemy? Może do strażnika wsi albo do tego ten. O ja pierdolę. Nie, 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 nic, nic, nic. Ale zmuła w ogóle. Dobra. W ogóle ja myślę na głos. Jak zauważyliście. Pokaż wyniki. Dobra, tu dalej. Dobra, tu nie będzie tego anonimowego. Coś się na mapie świeci, nic się nie świeci. Czyli kurwa, zaś z tym koniem. Muszę sobie... A, zioło, zobaczę, może będzie zioło. To i tak mnie nie będzie stać, tu nie kupuję, bo jeden 6 kk to nie zaszaleję. Dobra. W ogóle jaką ja stalkę ubrałem. Patrzcie, te czarna sadza. Czarna sadza plus 4. Dalej. Wieża demonów. No ale coś czuję, że mnie chyta tak powoli, kurwa, już mnie pali w gardle. Jakie teraz? Idziemy do tego pięknisia. Antidotum. Odliczę, to.
Dobra, co mnie ten żołnierz obchodzi, biegnę do tego żołnierza. Ale ja przymulam, kurwa, choćbym coś ćpał. Nie, ja nic nie biorę. Nie brałem i nie będę brać. Tak, mogę się napić w razie czego, tak. No, ale to jak skończę 18. Bo wiecie, tu nie można takich chyba rzeczy mówić, nie? O. Włączam swojego berka. Co on tutaj daje? O kurwa, odjebało mi się. Szybkość ataku plus 62. Czyli mam bez przetopów, bez ten, prawie full ataku. Napierdalam jak żyletka, jak fubu z przecinakiem na wózku. Szybkość ruchu plus 25. No i to tyle. O, i zwiększa otrzymywane obrażenia. Nie wiem, o ile zwiększa, ale to obrażenia fizyczne, czyli nie ze skilli, tylko z hitów. A jak mi ktoś powie, że to pokaż mi, że budziakiem expisz kurwa w grocie, nie? Jak taki cwany, że o, taki koks z siebie, bo masz berka na P. A kurwa, jak ktoś mi tak powiedziałby, to bym od razu wyśmiał. Bo nawet z berkiem na G się nie expi w grocie. Ani na M, bo to jest do groty to jest nieprzydatne, do groty jest takie coś. Mam tu, mam tu, mam tu. Nie mam tu. Do groty jest takie coś jak zielone mikstury, czyli zwiększające szybkość ataku. Ten najebany dalej leży. Kurwa, wyjebał tego, że sufit, ten filar przeleciał. I co teraz? O kurwa, no nie wiem. Co, nie, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Może dalej mam to ubić. Aha! To ich to chuj obchodzi. Ja myślałem, że nie trzeba tej misji robić po czasie. A tu trzeba nawet jednak jak się czas przekroczy. Ja cię kręcę, ludzie kochani. No to nic, to idę do lasu. Ubić te czerwone driady jednak, no muszę, żeby wam pokazać tę misję. Także widzimy się w lesie, jak już będę, ile ich, no jak 10 będzie to się widzimy. ZW. Okej, teraz mi zostały... Ile mi zostało driad? Dwie driady to ubiję. Idę do M1 czy tam M2 oddać to. To chyba będzie te antidotum. No ale to się to jednak było. I z 15 minut myślę i jest z głowy. Dobra, jest ubite. I co teraz? Klikamy. Dobra. Teraz teleport do bufa. Czy teleport... O, dobra. Online, czyli znów się coś zbugowało i nawet jak na jednym H to się nie teleportuje.
O, dobra, tu daje się zabić. I lecę do M1. Czy tam M2 albo Doliny. Świątyni, o. To widzimy się, jak już będę w M1. O ja pierdolę, musiałem się zabić w Redlesie, potem w lesie, bo się nie chciał teleportować, potem na Sohan się musiałem dać zabić, bo się nie chciał teleportować i teraz się steleportuję, oczywiście, że się steleportuję, bo jesteśmy w M1. Dobra. I gdzie teraz? Miga mi coś na mapie, bo nie zdążyłem zauważyć. Nie, czyli idziemy pod świątynię. Pod świątynię, co ja mówię? Tam pod katakumby. Dobra, dalej. Świątynia, wieża demonów. Dobra, tu, hop. Teleportujemy się. Jakie to ciekawe. Ciekawy pokaz misji, naprawdę. Ze strony Kiecola. Na pewno nie nudny. Dużo pokazujący. Mało wulgaryzmów. Mało pierdolenia głupot. Dobra, to widzimy się tam. Tu na dole gdzieś tam. O. Tam gdzieś. No, strzała. Okej, biegniemy do tego pięknisia, co się wyjebał. Miał wypadek na pojeździe swoim. Hop. Masz te antidotum. Wstawaj do życia. Dobra, i co teraz? No dalej. Wiecie, ile dostałem? O, kapa. 0,5% chyba. Czekaj, może tego trzeba wskrzesić. Fajne moje imię. Dobra. O, Banshee. O kurwa, dobra. To widzimy się... O, jeszcze znów trzeba pogadać. Chcę to już jak najszybciej kończyć, bo przymulam jak chuj. Oj, oj, oj. Dobra, kontynuuj, kontynuuj, kontynuuj. No, spoko. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, mam już 7-2. Czekaj, bo on się znów wyjebał. Zwietrzały. A nie, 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 nie. Dobra, no to my widzimy się w dalszym segmencie tego odcinka.
Okej, kurwa, już nie ma nocy, już nie przymulam jak down, w ogóle ja muszę skontrolować te nagrania, czy to się nadaje do jakiegokolwiek filmu. Dobra, odkrycia. Coś tam klikłem wczoraj, już nawet nie pamiętam, taki zaspany byłem.
Aha, deskę jakąś trzeba znaleźć. Koń oczywiście nie działa, to znaczy nie żyje. Fubu wózka nie pożyczy, w chuja mnie robi równo. No ale wiecie, on taki jest, a jakby to powiedzieć, no go życie robi w chuja, on musi robić w chuja mnie, no ale ja już mu się nie dam w chuja zrobić, pierdolę, idę se zioło pochytać. Tak, zioło czy nikogo nie ma w znajomych, chyba że znów, nie, to pewnie będzie przez to, że ten jest popieprzone H, czyli na przykład nie mogę z H2 na H2 się steleportować do buffa, popierdolili to znów. Muszę to naprawić, czekajcie, mgła włączona, włączona, czekajcie, środek, gęsta ta, Okej, dobra, teraz nie mam mgły. Biegnę, żabojady tutaj, piękne i zielone. Tu ma pro niebiańska, pro zatruty. Nie no, oczywiście żartuję, bo pomyślicie, że jakiś down jestem, nie? I sobie chyba walę konia przed tym. Oj, oj, fajna ta trawka taka zielona. Podoba mi się, taka jasna. Zielony dobry dla oczu podobno. Podobno. Taka piosenka chyba była podobno, nie? Nie wiem. W ogóle czemu ja kurwa myślę na głos? No ja już wam to już chyba właśnie wczoraj to mówiłem, ale coś mi odpierdala. H1 nie działa. Co widziałem, w ogóle ciężko się zalogować. Tak łączy, łączy, łączy i nie chce się połączyć. O, myślałem, że to ruda. Nie wiem co to jest. Tu są rudy, tu ludzie chodzą na rudy, bo tu co chwilę się respią rudy. I tu możecie sobie do kolczyków tam wsadzić. Dobra, idziemy tak, hop. Idziemy, tak. I... Kurwa, co tak laguje? Przecież ja mam tylko włączonego Metina i Frapsa. Nie wiem. Może w ten, Fubu mi coś grał, patrzcie. W ogóle i teraz będzie tak przez 3 godziny. Ale to niebo jest seksowne. O, dobra. Przynosi. No, będą szopy na H2. Jak H1 nie działa. Chyba że tylko mi nie działa. No, pewnie tylko mi nie działa. Jest zioło? Nie ma zioła. O, perła jest. Pamiętam, kurwa, jak tą perłę kiedy za 6kk chyba sprzedałem. Czy za 600k komuś, a to w 2009, bo wcisnąłem bajerę, że to jest ta z małży. <laughs> Dobra. Odkrycie. Czyli do lasu, nie? Idziemy do lasu, ale gdzie ta deska w tym lesie będzie, nie wiem. Nie, to ja może lognę na TH1, jednak, bo bez tej kobyły to ciężko się obejść. To dobra, udało mi się połączyć. Na H1 chyba po 3 minutach. O, ten szybki. Kurwa, on jeszcze gra. Jak go pamiętam z 2009.
O kurwa, tradycyjny z niego dropnął. Gdzie ten tradycyjny, kurwa, ma body? A, zajebali mi go. Dobra. Ja go pamiętam, taki nob z niego był zawsze ten. Wkurwiał. No to teraz chciałem go pobić, ale o, jest. Chodź tu. To i tak pewnie 100 razy inny owner się zmienił. Tu. O, to jest Sura Stauri, który kupił konto i on nie wiedział, gdzie jest grota w ogóle, jak tam dojść. Tak, tutaj. Czy jak dojść do V2 groty jakoś... Nie, do groty chyba, do groty, tak, prawie jestem pewien. Tak, to jest ten Sura. Siema, przywitaj się. Piękny. Ogarze tej gry. Sklepik. Kurwa mać. Laguje jak chuj. O, idzie. Teraz szuka groty, nie? Albo szuka Czerwonego Królestwa, pewnie się zagubił. Stara myśli pewnie, o, czerwona flaga to chyba tu, nie? Dobra, co to KD? Po chuj mam ci pisać na GG. Taniocha u Bodiego. O, ten sklep ma od wczoraj od nocy. Coś mu zeszło? Fuj, fuj. Czekajcie. O kurwa. Kurwa. Ja pierdolę. Nie, nie ćpałem nic. O, właśnie, zaraz wam pokażę, że domatorka prawdopodobnie będzie. Nie, nie sprawdzałem wcześniej, czy jest. O, jak ja wam już mówiłem wczoraj, on jest cały czas, to zaraz zobaczymy, czy to moje słowa się sprawdzą. Widać domatorkę? O! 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 Domatorka! <laughs> Kurwa! O, stal plus 1, ja szukam stali plus 0 na Feniksie. Nie miałem nigdy stali plus 0. Nigdy. A pierdolę, to jest dla mnie stal plus 0, tak jak kiedyś stal plus 9. Tak pochodziłbym sobie w takiej czarnej sadzy. No i chyba ja albo na te zioło już nie zwracam uwagi, albo naprawdę nie ma nigdzie. Czekajcie. Tu nieszczęsna, plus 9 przepustki, pociul mi przepustki. Szeroki. Kurwa mać, kto w karabony, nie? Ja pierdolę.